Cześć, witajcie, a dzisiaj zapraszam Was do mojej krótkiej recenzji słuchawek AirPods 4 z ANC. No i powiem Wam tak, w ostatnim czasie, jak pamiętacie, pojawił się materiał o tym, właściwie o Apple Watchu 10, którego sobie nabyłem. No i po takim dobrym tygodniu już zrobiłem taką moją krótką mini recenzję. Natomiast też nie będę ukrywał, że w tym samym czasie kupiłem sobie tak dodatkowo AirPodsy 4 z ANC. No i chciałbym teraz właściwie w tym materiale trochę o nich Wam powiedzieć, bo szczerze powiedziawszy, wydaje mi się, że będzie sporo osób, które się będą zastanawiały nad wyborem tych słuchawek. A ja chciałbym Wam powiedzieć, czy warto, też mając na uwadze to, że już z różnych innych słuchawek od konkurencji korzystałem, testowałem, tak więc no, co nieco wydaje mi się mogę powiedzieć. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o AirPodsy 4, czyli właściwie jest to no, czwarta generacja tych takich bardzo chyba najbardziej właściwie popularnych AirPodsów, jeżeli chodzi o serię od Apple. Oczywiście mam jeszcze te AirPodsy wersji Pro, natomiast na przykład teraz Pro 2 kosztują dobrze ponad 1000-1100 zł. Powiedzmy, że to już jest taki powiedzmy produkt naprawdę mocno premium. Nie każdy pewnie będzie chciał wydać ponad 1000 zł za słuchawki, które tak czy inaczej i tak nie są świetne. Natomiast jeżeli chodzi właściwie o AirPods 4, właściwie czwórki, czy to z ANC, czy bez ANC, bo musimy wiedzieć, że mamy dwie wersje. Są to słuchawki też, jak pewnie widzicie, albo po prostu Wam to dodam, są to słuchawki niedokanałowe, to znaczy nie mamy na końcu właściwie tych pchełek, jakichś takich gumek i tak dalej, która bezpośrednio wchodzi nam tam do kanału słuchowego, do ucha, tylko właściwie to są słuchawki douszne, czyli generalnie nie mamy tutaj jakichś tam gumek i tak dalej, jak wcześniej wspomniałem. I to mnie, powiem Wam uczciwie, mocno przekonywało, bo szczerze powiedziawszy, kiedyś jeszcze miałem AirPodsy dwójki, a wcześniej to EarPodsy te na kabelku i rzeczywiście te słuchawki ani mi nie wypadały, ani nie było żadnych innych problemów, dlatego też mówię, ok, no już nie będę dopłacał do AirPodsów Pro drugiej generacji, bo tamte gumki są. Natomiast tutaj będę miał o tyle komfort, że po prostu te słuchawki nie będą mi się jakoś wyślizgiwały, wypadały i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi właściwie o plusy, minusy tych słuchawek, bo to jest pewnie dla Was najistotniejsze. Przede wszystkim jeżeli chodzi o sam wygląd tych słuchawek, o samą ich wagę, czy też przede wszystkim to, jak leżą w uchu. Akurat w moim przypadku jest świetnie i wielu moich znajomych też te słuchawki ma i też mówią, że nie ma żadnego problemu, bo rzeczywiście one są w ten sposób skonstruowane, tak już udoskonalone względem chociażby drugiej czy trzeciej generacji, że tutaj właściwie do każdego ucha one sobie będą fajnie się wpasowywały i wypadać na pewno nie powinny. No i druga sprawa jest taka, właśnie one nie mają tych gumek, to nie są słuchawki dokanałowe, tak więc tutaj raczej jakichś problemów, że będą cisnęły, że będą gdzieś tam, nie wiem, się wyślizgiwały czy coś takiego podczas na przykład biegania albo jakichś tam intensywnych ruchów głową raczej tutaj nie ma, bo te słuchawki rzeczywiście leżą bardzo pewnie. Ale szczerze powiedziawszy, to na dobrą sprawę są ich największe zalety. No, poza tym, że jeszcze mamy bardzo fajne takie malutkie etui. No i wiadomo, świetnie współpracują z iPhone'em. Oczywiście z Androidami połączymy je, ale już mimo wszystko tych wszystkich opcji typu tam na przykład dźwięk przestrzenny, czy chociażby tak precyzyjne dobranie właśnie chociażby redukcji szumów, jeżeli oczywiście wybierzemy wersję z ANC, no to w Androidzie nie będziemy tego mieli, w iPhone'ie czy na Macu, na iPadzie, w ogóle w urządzeniach od Apple tutaj będą one sprawdzały się po prostu świetnie pod tym względem. Natomiast, tak jak wspomniałem wcześniej, sam design, sama ich konstrukcja, no i przede wszystkim te etui, to są na dobrą sprawę największe plusy tych słuchawek, bo jeżeli chodzi przede wszystkim o dźwięk, ja wam powiem szczerze, że zdecydowanie liczyłem na coś więcej. To nie są słuchawki, które naprawdę mają tutaj dużo basu. To nie są też słuchawki, które, okej, one są głośne, naprawdę, jeżeli ustawimy dźwięk na maksa, to jest naprawdę super, ale z drugiej strony muszę wam powiedzieć, że jakość dźwięku jest naprawdę bardzo okej, dźwięk jest przede wszystkim czysty, te wysokie, niskie tony są bardzo fajnie zaznaczone, ale ja wam powiem tak, mi brakuje tutaj mocno basu. Ja też nie ukrywam i też w innych recenzjach słuchawek wam po prostu mówiłem o tym, że jestem jednak fanem mimo wszystko tego, aby w słuchawkach było sporo tego basu, nawet on może być taki już mniej naturalny, ale żeby go było dużo. No to tutaj to rzeczywiście nie są słuchawki dla osób właściwie, które to lubią, czyli szczerze powiedziawszy, no nie dla mnie, bo rzeczywiście tutaj tego basu jest powiedzmy tak tyle, ile trzeba, a nawet mogę powiedzieć, że szczerze powiedziawszy nawet trochę mniej niż trzeba, bo rzeczywiście Apple no tutaj takie skonstruowało, tak tą akustykę tutaj zrobiło, że no, w przypadku powiedzmy osób, które lubią tego basu dużo, taki dźwięk dudniący i tak dalej, no to te słuchawki zdecydowanie nie są dla tych osób. To są słuchawki dla osób, które po prostu lubią sobie słuchać dźwięk, gdzie właśnie tego basu nie ma dużo, gdzie on jest przede wszystkim taki bardzo czysty, delikatny, subtelny, ale nie jest taki, że tak powiem, nachalny. Tutaj akurat to warto wiedzieć i jeżeli zastanawiacie się nad tymi słuchawkami pod tym kątem, to bierzcie to mocno pod uwagę, że tutaj te słuchawki dużo basu nie mają, po prostu. Tak samo też akurat znajomy dał mi przetestować AirPodsy Pro 2, bo akurat ma. I ja wam powiem szczerze, że mimo to, że tamte słuchawki są akurat powiedzmy od zwykłych AirPodsów 4, które kosztują tam 600 zł, teraz plus minus, no to AirPods Pro 2 są ponad dwa razy droższe, około oczywiście. No to powiem wam szczerze, że tamtego basu wcale dużo więcej nie ma. Jest go trochę więcej, bo też te słuchawki już są dokanałowe, tak więc mamy te gumki, rzeczywiście no do kanału wchodzi więcej tego dudnienia, ale mimo wszystko w porównaniu na przykład do słuchawek, które testowałem w ostatnim czasie, czyli na przykład Huawei FreeBuds trójki, Pro trójki właściwie, czy chociażby jeżeli chodzi o Moto Buds te powiedzmy z sygnowaniem Bose, no to tam jest naprawdę dużo, dużo basu i one generalnie są z półki cenowej właśnie też 600 do 600 zł, tak więc tak samo jak te AirPods czwórki, które akurat ja mam, to znaczy ja mam też wersję ANC, tak więc dopłaciłem do tego 200 zł, ale mimo wszystko w tamtych słuchawkach chociażby od Huawei czy od Motorola tego basu jest dużo. Nawet jeżeli kupicie słuchawki, nie wiem, od Xiaomi, od Realme za 300, 250 zł, tego basu, uwierzcie mi, też będzie więcej, o ile to oczywiście będą słuchawki dokanałowe, te z gumkami, a nie bez. No tutaj mimo wszystko, jeżeli nie chcemy się męczyć z gumkami, chcemy po prostu mieć słuchawki takie ala otwarte, czyli tylko douszne, a nie dokanałowe, No musimy się z tym liczyć i te słuchawki poza tym, że wyglądają świetnie, ich ergonomia jest naprawdę genialna moim zdaniem. No i oczywiście współpraca z iPhone'ami, z iPadami, z urządzeniem generalnie od Apple, czyli w tym także z Maciem i tak dalej, no jest genialna, bo tych opcji mamy multum, tak samo jeżeli chodzi o Siri, jeśli oczywiście ktoś z tego korzysta, ale chociażby jeżeli chodzi o mikrofony, o rozmowy przez te słuchawki, no jest genialnie i oczywiście te gesty, czy właśnie sterowanie na przykład ANC, czy chociażby powiedzmy przełączanie się do tego trybu na przykład kontaktu, gdzie na przykład możemy sobie słuchać muzyki na dość wysokim poziomie, jeżeli chodzi o głośność, a równie dobrze możemy z kimś rozmawiać, bo rzeczywiście ten mikrofon będzie tutaj nam dostarczał także głos jakiegoś rozmówcy, a w międzyczasie możemy mieć słuchawki na uszach. To na przykład się sprawdza, kiedy jesteśmy gdzieś tam w sklepie i tak dalej, płacimy za coś, no i słyszymy, co mówi na przykład kasjer, kasjerka, ale z drugiej strony cały czas sobie muzyka gra. To są fajne te sprawy, które mają AirPodsy, ale powiem Wam szczerze, dla mnie bardzo, bardzo mało basu i ja szczerze powiedziawszy, tak przez 60 ponad procent cały czas się zastanawiam, czy rzeczywiście chcę z tymi słuchawkami być, czy ich po prostu nie zwrócić, bo jeszcze no mam taką możliwość. Bo powiem Wam szczerze, tego basu jest dla mnie mało i naprawdę to jest taka może przestroga, uważajcie po prostu, jeżeli chcecie słuchawki, które mają dużo basu, to zdecydowanie lepiej Huawei, nawet te powiedzmy nie aż takie najdroższe, tak samo jeżeli chodzi o Motorola Budsy również polecam, nawet Xiaomi Budsy piątki Pro zdaje się, one są tam do 400 zł, również zrobiły na mnie świetne jakby takie wrażenie. Tak więc to są słuchawki, gdzie tam będzie dużo basu mimo wszystko. A nawet jeszcze właściwie takie słuchawki, które mogę Wam polecić, to Realme Buds R6 Pro, też jest recenzja na moim kanale i one kosztują też jakoś 300 parę złotych, ale rzeczywiście dźwięk tam jest naprawdę genialny i basu jest dużo. Natomiast AirPodsy od Apple czwórki, akurat w moim przypadku z ANC, to ANC też dodam, ono jest naprawdę spoko. Nie mogę powiedzieć, że jest złe. Tutaj jeżeli chodzi o słuchawki takie, które są douszne, a nie te z gumkami, jest naprawdę bardzo fajnie, ale tak jak mówię, no dźwięk jest czysty, fajny, przyjemny, przejrzysty, ale basu jest po prostu mało i no raz jeszcze na ten bas zwracam uwagę, bo mimo wszystko no uważam, że to jest dość istotna kwestia, a szczególnie przynajmniej dla mnie i stąd też nie ukrywam taki lekki zawód, jeżeli chodzi o te słuchawki, tak więc no tyle wam mogę o nich powiedzieć, bo rzeczywiście jeżeli chodzi o czas pracy na baterii, tam według deklaracji producenta do 30 godzin. Generalnie po wyjęciu z pudełka tak 4 godziny na takim wysokim poziomie, jeżeli chodzi o ustawienie głośności, możemy sobie słuchać. No i na dobrą sprawę te słuchawki tak ładowałem od 0 do setki, jeżeli chodzi o te etui, co tak 3-4 dni. Tak więc naprawdę jest bardzo, bardzo fajnie, bo też nie ukrywam, że dość intensywnie korzystam właśnie z tego typu sprzętu w ciągu dnia. Ale generalnie, jeżeli chodzi o bas, jest słabo. Wszystko inne jest naprawdę super, jakość dźwięku jest bardzo fajna, dźwięk jest czysty, głośny, donośny. Konstrukcja świetna, etui również bardzo fajnie zaprojektowane, to już mówiłem, ale basu jest mało. Naprawdę uważajcie, nie sugerujcie się tym, że te słuchawki na przykład, nie wiem, potrafią kosztować 600 zł, właśnie te AirPodsy 4, albo na przykład 800 zł w wersji z ANC, również AirPodsy 4, że one będą naprawdę świetne, genialne. One będą bardzo fajne, dźwięk będzie bardzo fajny, czysty, ale będzie, raz jeszcze powiem, mało basu. Naprawdę uważajcie, bo no po prostu można wtopić 600 czy 800 nawet złotych i potem być średnio zadowolonym. Tak więc jeżeli chodzi o ten materiał, mam nadzieję, że tutaj trochę inaczej na ten akurat temat spojrzałem. Mam nadzieję, że film Wam tutaj się podobał i był przydatny.
Oczywiście, jeśli Wy macie podobne słuchawki, czy to właśnie AirPodsy dwójki, trójki, czwórki, czy chociażby te wersje z Pro, napiszcie mi też, jak to akurat u Was wygląda, czy Wy jesteście zadowoleni i czy może po prostu ja mam jakieś takie dziwne odczucie. Jestem oczywiście ciekaw tego, jakie są Wasze spostrzeżenia. Raz jeszcze dzięki, tyle jeżeli chodzi o ten materiał. Subskrybujcie, być na bieżąco, no i do zobaczenia, usłyszenia w kolejnych filmach.